Tylko błagam, tylko proszę, by mnie w sercu zawsze miej. Tylko błagam, tylko proszę, by mnie w sercu zawsze miej. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy, oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki, wprowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. A sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to rzekł pan do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony, bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się w intencjach wynagradzających, powtarzając: przepraszamy Cię, Panie. Za brak wiary, nadziei i miłości. Przepraszamy Cię, Panie. Za zaparcie się Ciebie i bluźnierstwa przeciw Tobie.
Przepraszamy Cię, Panie.
Za zaniedbywanie mszy świętej i Komunii Świętej Wielkanocnej.
Przepraszamy Cię, Panie.
Za zbrodnie świętokradztwa i przekroczenie Twych przykazań.
Przepraszamy Cię, Panie.
Za oziębłość i niewdzięczność naszą.
Przepraszamy Cię, Panie.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Polecajmy przy tym ołtarzu wszystkie nasze rodziny, całą naszą parafię, zawierzając w roku jubileuszowym, również w tym miesiącu, kiedy zawierzymy Najświętszemu Sercu Pana Jezusa całą naszą parafię i nasze rodziny. Dzisiaj przy tym ołtarzu chcemy również to czynić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.